Witam Państwa klasycznie bardzo serdecznie. I w następnym odcinku Lost Dutchman Mine gramy sobie naszym kowbojkiem. Co my tu teraz mamy zrobić, kowbojku? A chyba, znaczy co? Nie będziemy się obijać, pójdziemy gdzieś. Tak, może być coś wypił, tak? Dobra. Aha, trzeba to ex exitnąć. Wiecie co? Ja sobie chyba, chyba sobie mysz podłączę normalnie. Consume. Tak, i rybkę konsumnij jeszcze. Szanowny konsumencie. <laughs> Dobra, pokaż, jak teraz się czujesz lepiej, nie? Lepiej ci? Lepiej. Dobra. Mm, słuchajcie, to może niewiele się zastanawiając, jeszcze raz pójdziemy nad rzekę. Chociaż czek, zaraz, zaraz, a jak z kasą? Jak z kasą? Aha. <laughs> Słuchajcie, no <laughs> nie widzę przeszkód, żeby partyjki pokera nie rozegrać, nie? Sprawdzimy. Może się uda, a może nie. To zależy, jak idzie karta. Tańcz, tańcz! Wieśniaku. Uuu. No. Wspaniale zatańczyłeś, a teraz wyjdź stąd. Wyjdź stąd. <laughs> O kurczę. Tu trzeba exit wcisnąć. Raz. Myszka, pokaż mi się. Dzięki. No dobra. Mm. Mam pomysł. Pójdziemy szukać jaskiń. Czyli wejdziemy do sklepu i sobie kupimy jeszcze kilka rzeczy. Co by nam się przydało? Kilof. Łopatę weźmiemy. I jakieś żarcie ze sobą. Tak, żarcie. Co to jest w ogóle? Skillet. Powiem, przyznam się szczerze, wstyd mi bardzo, ale nie wiem, co to jest. Um, nie będę teraz sprawdzał. Weźmiemy zapałki. Są tanie, a mogą się przydać. Co jeszcze kowboj powinien mieć na tym? Rękawice. Też nie wiem, do czego służą, ale weźmiemy.
A... No, antywenom. Drogi, ale weźmiemy, bo to nie wi- nigdy nie wiadomo. O, kawa w, w worku, no można się napić kawy w proszku, nie? Tak a propos. Właśnie mam przy sobie świeżutką kawkę i was pozdrawiam. Mm. Cheers, mate. De, fusy jeszcze pływają na wierzchu. Lubię fusiastą. Um, wiecie co, jeszcze jedna rzecz. Taka malutka. Zaraz. Podłączę sobie myszkę. Będzie troszkę łatwiej. Ten touchpad to jednak, jednak, no nie wiem. Pamiętam, że kiedyś nagrałem odcinek albo dwa w Tifa trójki na touchpadzie. Także <clears throat> nie taki touchpad straszny, jak go malują. Weźmiemy lampę jeszcze. Aha, antywenom. Czy ja już kupiłem? Ty wejdź tam z powrotem. Mm. Kurde, po co mi tych zapałek tyle? <laughs> Trzeba coś przyjść na osła, bo już nam brakuje miejsca. Dobra, nieważne. Zobaczmy żarcie teraz jeszcze. No jest tego żarcia. Zobaczcie, że są dwa oddzielne menu na żarcie i na ten. Dobra. Kupimy jeszcze jedną menażkę. Exit. Która to godzina? No już wieczór się zbliża. Kurczę, to już nie będziemy szli. To jest, to jest ludzie istotne, bo w nocy, jak to się zrobi ciemno, to możemy się obudzić nie do końca żywi. Czyli jako zombie. Żartowałem. W ogóle zauważyłem, że na moim kanale jest mało zombiaczków, chociaż są tak popularni. Zombiacz, panowie zombiaczkowie. Nieważne, idziemy grać w karty. Jest wieczór i przyjemnie sobie spędzimy. Tak, gramy. Hmm. Jakby dziewiątkę dostać. Albo asa. W zamian za to byłoby miło. Nope. Za to mamy parę waletów. Dobra, wstawimy coś. Nie wiem, tak skromnie na początek. No coś tam nawet wygrałem. Mm. Nie mamy absolutnie nic. Szajs straszny. Nie jestem jakimś pokerzystą, powiem wam szczerze. Wielkim. Nie mamy absolutnie nic. Nie będziemy blefować. Play! A... <coughs> Może coś takiego zrobimy? <laughs> No nie no ludzie, tym razem nam karta nie idzie. Pla, play. No ale za każde takie rozdanie nam tu ubywa po dwadzieścia dolców. Mamy jedną parę siódemek. Dobra, wywalimy wszystko. Może będzie trójka siódemek. Nie będzie trójki siódemek, mamy słabą parę. Dlatego słabo obstawimy. Możemy trafić. O, wzywasz. No i co? Ma parę trójek i wystartował z parą trójek. Wygraliśmy taką nędzną kartą. Eee, no jeszcze raz. Ostatni raz gramy. Jak zwykle nic, no, no nie idzie karta dzisiaj. Może to znak jakiś. Tragedia. No. Z-, jeszcze raz, widzicie, to, to jest hazard. Miałem, miałem, to by miał być ostatni raz. A, i co? I nie był ostatni. Może coś takiego zrobimy. No i widzicie, i dwie ósemki. Dobra, no to można z tym wejść znowu skromnie na stówkę. I co pan teraz powiesz? Podnosi. No dobra, sprawdźmy. Pewnie możemy przegrać, bo coś zbyt pewnie pan się zachowuje. Kurde. Przegraliśmy. Bardzo przegraliśmy. A to musimy się odegrać teraz. <laughs> Uff, oż ty hazardzie straszny. God damn it. <laughs> To jest nic, to jest, proszę państwa, nic. Zaraz stracimy wszystko. O, dwa, dwa jobki, to już jest nieźle. Pff, no dobra, para waletów. A wiecie co? I tak idziemy na pustynię zaraz orać, więc postawimy prawie wszystko. No sprawdzaj, co masz. O, man ma wygrał. <laughs> Tak, wygrał. Bo miał o parę, o jeden punkt silniejszą. Dobra, jesteśmy spłukani. Halo. Wychodzimy. Jest już ciemno? <gasps> Nie jest. Kurczę. Dobra, mam tu, wiecie co? Idziemy nad rzekę, no. Najlepiej się trzymać drogi. Tu przejdziemy koło... Co się stało? O kurde, Indiańce. Czym tu się strzelało? Ilu ich tam jest? O, fuck.
Dobra, po pierwsze to się może napijemy czegoś. I spierniczamy do doktora. No i to tak tym się kończą właśnie wizyty na pustyni. Tylko kurde, nie mam zupełnie pieniędzy, ludzie, wyobrażacie sobie? I teraz doktor może nas nie wyleczyć, bo nie mamy pieniędzy. Przegrałem wszystko. Także building is closed. To wspaniale. Jedyne co mogę zrobić, to zjeść sobie rybę na przykład. Co mi niewiele dało. No dobrze. Nie podoba mi się to. Chciałbym, żeby ten dzień już się skończył. To był zły dzień. Halo, dzień. Jest osiemnasta dwadzieścia. Kurczę. Nie wiem, co zrobić teraz. Co, mam czekać? Czy tu się jakoś ten czas może... Można przyspieszyć? Można iść spać? Do salonu idziemy spać? Szczerze mówiąc, to ja nie wiem, o co tu chodzi. E, tak, można spać, zobaczcie. Ale jaja. Sleep. Tylko się obudź żywy. Dobrze, muzyczka. Jest godzina dziewiąta. Jesteśmy chyba po śniadaniu, albo i nie. Ile ja mam w ogóle tych pieniędzy? dziesięć dolców. Za strzałę. Nie stać nas na uleczenie nawet jednej rany ze strzały. Dobra, z zaropianymi, z zaropiałymi ranami idziemy, idziemy nad wodę. Trzymając kciuki, żeby nas tu teraz nie zaskoczyło nic. To by było przykre. Dobra. Eee, napoimy się. E, o, e. Napo-, napojaj się. Będziemy teraz... Nie mamy już tego, tak? Okej. Kurczę, ta myszka mi znika ciągle. Coś na osła trzeba przerzucić. Kurczę, zapomniałem, jak to się przerzucało. Dobra, osioł, będziesz nam niósł te rzeczy. Eee... Dobra, ja nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, co kto niesie.
Dobra, musimy się troszeczkę odkuć. No wiem, że może jesteście zawiedzeni, że poszedłem, przegrałem <laughs> wszystko w karty. Teraz moje życie wisi na włosku. Dobra. A jeszcze złowimy rybę. Rybę! Dziękuję. I pycha, szybka rybka była. O, proszę. Gollum byłby ze mnie dumny, jak łowię ryby. Byłby, czy nie? A chyba nie, bo on zębami łowi. No dobra. Done. Eee, może coś skonsumujemy rybę. Consume. Exit. Kurczę, czemu ta myszka mi znika? O, jest, jesteś głodny. I sam wyzdrowiałeś z, od strzału. No kurczę, po co chodzić do lekarza? Zawsze uważałem, że chodzenie do lekarza to bez sensu. Ten N F Z i tak dalej, wiecie. Hmm. Kaweczka. Kaweczka bez mleczka. Eee, dobra, to jeszcze jedną rybkę złowimy. O, to nie była rybka, nie wiadomo skąd. Rybka z zakadru. Duża rybka. Konsumuj. Dobra, w, i w, <laughs> w, pustynia jest jak sanatorium. Idziecie na pustynię i jesteście zdrowsi. Dzięki temu oczywiście, dzięki wyjściu na pustynię. To zaraz pójdziemy w góry, tylko najpierw opchniemy to wszystko badziewie, co mamy, żeby troszeczkę mieć więcej miejsca. Może nie, nie do więzienia, tylko gdzieś tutaj. Wszystko wysprzedawaj. Ciekawe, czy mogę sprzedać na przykład zapałki. Nie, nie mogę. Done. Exit. Dobra, jak tam z kasą? No, no trochę lepiej. Może nie jest to Rockefeller, ale zawsze coś. Idziemy tutaj w góry. Będziemy szukać y, jakichś jaskiń, kopalni. Y, nie ma tutaj nic z tej strony, może z tej? Nie, nie ma.
Ja nie wiem, czy tu jest jaka, jakiś... Tu się w ten sposób się szuka. Ojej, już, już, dzięki. Widzę, że tu nie ma nic. Która jest godzina? Wczesna godzina jeszcze. No, dobra, jeszcze tutaj coś. Ale podejrzewam, że tutaj już po prostu nic nie ma. O! Jest, patrzcie. Too dark to see. Really? It's really too dark for you. Mm. Exit. E, pokaż mi pan osła. Halo. Exit. Osioł. Nie kupiliśmy latarni? Kurde. No nic. Wrócimy tu oczywiście jeszcze. Chciałem kupić latarnię, kurczę, i coś mi się zacięło. No, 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 idziemy, idziemy. Pszt. Nope. Będzie gdzieś tu. Tutaj. Idziemy po latarnię. Latarnia. A to co to jest? Mapa. A to co? Antywenom to już mam. Whisky. Whisky, whisky, Nancy, whisky, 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 Nancy, you. Dobra. Nie wiem, panie kowboju, czy jesteś Irlandczykiem? Kiedyś miałem fioła na punkcie muzyki irlandzkiej, zresztą do dzisiaj lubię. Dobra, chodźmy tutaj. Przyszedł mu jednak moment, że stwierdziłem, kurde, cudze chwalicie, swego nie znacie, a może... O, jesteśmy w jaskini. Dzień dobry, witamy w jaskini. A może naszy, nasz folk też nie jest taki najgorszy. Jest inny, proszę państwa. I ty, co ci jest? Zgłodniałeś tak ogólnie, tak? Dobra. Na szczęście masz wodę. Konsumuj wodę i konsumuj rybę. Na przykład dwie ryby skonsumuj. Exit. Pokaż, pokaż no się, chłopcze. No to jeszcze jedną wodę. Albo wiecie co? Kupiliśmy sobie, albo nie, <laughs> whisky kup, sobie wypijemy wieczorem na, w nagrodę. Masz tu jeszcze, konsumuj wodę. Ciekawe sformułowanie, konsumuj wodę.
Eee, lina. Czy ja kupowałem linę? Musimy mieć linę, żeby zejść na dół. Ale podejrzewam, że w tej chwili nasz osioł jest na zewnątrz. Tak. Trzymamy kciuki, że nikt go nie buchnął. Um, dobra. Osioł. God damn it. Pff. Kurde, jesteśmy najgorszym traperem w historii po prostu traperstwa. Podstawowych rzeczy, kurde, nie mamy przy sobie i się wybieramy do kopalni, tak? I to już czternasta jest. Już czternasta. Mhm. Dobra. Do sklepu. Wchodzimy. I co w sklepie? W sklepie kupujemy sznurek. Co jeszcze możemy kupić w sklepie? Może kalesony. Long Johns? Kurczę, jak ten, jak Long Johnson normalnie. Świetne, świetnie, świetnie. I na przykład szynkę jeszcze kupimy. No dobra. Nie wiem po co nóż, ale kupimy nóż. Eee, okej. Dobra. Jest godzina, jeszcze nie ma piętnastej, to myślę, że zdążymy na szczęście. Kurde, szkoda, że ty po skosie nie umiesz chodzić, tylko kurde, po hitlerowsku, tak po swastykach, nie? Po kątach prostych. <laughs> No w ogóle tak a propos, to nie wiem, czy zauważyliście, ale w Polsce, pewnie nie tylko w Polsce, ale chodniki są tak projektowane, że ludzie no po prostu... <coughs> Kto chodzi po kątach prostych, no? <coughs> Chodniki, kurczę, po prostu trzeba robić wielkie, wielkie, wspaniałe kąty dziewięćdziesiąt stopni, żeby, kurczę, dojść do sklepu, a tak można by na przeciw pójść. Nie, bo tam musi być trawniczek w tym miejscu. A wiecie co najlepszy, kurczę, patent to jest, jak pod sklepem tutaj właśnie niedaleko mnie jest klasycznie Biedronka. I co z tą Biedronką? Mianowicie yy, zrobili tam remont parkingu yy, i... O, widzicie, to jest lina. I pan, pan, który projektował ten parking, oczywiście nie omieszkał y, zrobić trawniczka, który to trawniczek jest w bardzo dziwnym miejscu, ponieważ jest przejście dla pieszych, chodnik, następnie jest trawniczek i za trawniczkiem jest parking już do Biedronki. A żeby, żeby jakby ktoś bardzo chciał, jakby ktoś bardzo chciał, kurczę, tu nic nie ma? No nie. No i no kilofa.
Oczywiście kilof zostawiłem na ośle, ja pierniczę. Jakby ktoś chciał tak legalnie sobie przejść przez przejście dla pieszych i pójść do sklepu, to musi następnie zrobić jakieś sto metrów dodatkowo, omijając trawniczek. Tak jakby się nie dało w tym miejscu zrobić, a ten trawniczek ma normalnie szerokość półtora metra, może dwóch metrów. Jakby się nie dało w tym miejscu zrobić z przejścia dla pieszych prze, <laughs> po prostu przejścia do wejścia do sklepu i normalnie za czterdzieści metrów jesteście w sklepie. Nie, trzeba sto metrów trzeba przejść dookoła, żeby trawniczek ominąć. Psia krew. Ludzka głupota nie zna granic po prostu, moim zdaniem. A to wszystko z naszych podatków. Wiem, że wy państwo, drodzy, jeszcze prawdopodobnie podatków nie płacicie. Dobra, konsumujmy naszkę. Wy podatków jeszcze... Osioł! A gdzie mój sprzęt? Yeah, piernicze, okradli mi osła. Nie, to jest, wiecie co, to jest wyjątkowo <laughs> zły dzień. Nie, przepraszam was naprawdę. Naprawdę was przepraszam. Być może wytnę ten kawałek, żebyście nie musieli czekać. Ale ta jaskinia wydaje mi się być pusta. I po prostu tam chyba nic nie ma. Ty, no kurczę, przecież tu ci kazałem przejść. No i muszę teraz zakupić kilofa. To jest niesłychane. I łopatę na wszelki wypadek, nie wiem. Mój drogi przyjacielu, czy mógłbyś mi wyjaśnić to, co w tej chwili zaszło? Drogi ośle? Dlaczego mam teraz dwa kilofy? Przez ciebie straciłem pieniądze, a przed, przed kopalnią tego nie było. Oż ty ośle. Dobra, pójdziemy do innej kopalni. Chociaż wiecie co, kurde, nie mamy wody. O, jeszcze się ściemnia. To nigdy nie jest dobrze. Wracamy. Nie, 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 nie. Czy wy, kurde, umiecie tylko strzelać do ludzi z łuku? Na olimpiadę jedźcie. O, na szczęście udało nam się za pomocą wspaniałych zdolności strzeleckich uniknąć ran postrzałowych.
Dobra, idziemy spać. To jest straszne, minęło dwadzieścia pięć minut, a ja praktycznie nic nie zrobiłem tu ciekawego. Dobra. Gramy. Para trójek. Nie cieszy mnie to. Nie cieszy mnie to, dlatego je wyrzucimy i teraz będziemy mieli nic. Jop. I w ten sposób zdobywacie nic. To hazard, psia krew. Dobra, mam parę dziewiątek, trochę lepiej. Para dziewiątek. No, no dobra, dawaj. Coś mi nie idzie dzisiaj. Nie idzie. O. Troszkę wygrałem, ale mało. Co my tu mamy? A nic nie mamy. Parę ósemek mamy. No dobra. Dobra, jeszcze raz stóweczkę. Hmm. Play. Badziewie straszne. Dlatego wszystko wyrzucimy, zostawimy najsilniejszą kartę. I uzyskujemy parę ósemek. Obstawiamy stóweczkę. Klasycznie. Hmm. No, pokaż. <laughs> Idę spać. Kurde. Kurde. Nie, nie bawię się z tobą. A ty co? A tamten nic. Dobra, idziemy do baru nachlać się jeszcze. Albo nie wiecie. No do... Whisky? Co? What will be old time? Old timer. Whisky. Sarsa. Nothing. Może whisky. Klasycznie, trzeba się urżnąć. Je, yeah, od razu lepiej. Od razu lepiej. Dobra, i tym optymistycznym akcentem, proszę Państwa, zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że w następnym uda nam się e, splądrować już jakąś kopalnię z troszeczkę lepszym skutkiem niż dzisiaj. Tymczasem dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych produkcjach moich. Eee, no, także, także. Cześć!